From
Dzień dobry, kochani. Ja wstałem o 5 rano.
Waved a file in front of him. Sergeant Williams.
Pojechałem się załadować.
Okay, Sergeant Williams, I really need. Unfortunately, he got
Potem się pojechałem rozładować.
Sergeant appeared to be having a pyrotechnic fit. The pipe now
Potem się pojechałem znowu załadować.
and then projected hundreds of
Potem się pojechałem znowu rozładować.
into the void between them.
Jak się już rozładowałem, teraz jadę z powrotem do domu.
And his wide while behind two young men fought each other to squeeze into the walk-in cupboard. The station commander acted the pipe from the sergeant's mouth,
Przypomina wam to gwiazdę telewizji polskiej Damiana Janiaka?
dropping it into the fire bucket. I'll pop back later.
Jednego chłopca,
Thanks, Tippy.
który karierę chce zrobić
Door closed quickly. From outside the cupboard, we could just see the door Tippy popped his head back in.
na lokowaniu produktów,
Your chaps seem to towards our walk-in cupboard.
pewnie rozmaitych rzeczach, których ja jeszcze nie wiem.
Guilty conscience. Probably too much free time on their hands.
Produkuje te swoje daily vlogi,
The door closed for a final Two next weekends, Father Simon was spent painting the filing painting the walls, painting the ceiling,
opowiada bzdury, jak to on 18 godzin jechał,
was moved and cleaned and replaced.
jaki on jest niewyspany. Przespał się 2 godziny i znowu musi jechać. I taki ekspres znowu ma 1300 km. Ale on lubi, bo on nie lubi stać. On lubi zapierdalać po prostu. Produkuje te filmiki. Popełnia kardynalne błędy. Zebrał grupę wielbicieli, którzy by za nim w ogień prawdopodobnie poszli. A to tylko pewnie dlatego, że ze swojego powiatowego miasteczka lub innej wioski pośród lasów, aczkolwiek pewnie w pięknej okolicy, z cudownymi zapachami, wodą, którą można iść na rybki, lasem, w którym można nazbierać grzybów. Nie byli nigdzie, nie wiedzą nic. Co prawda może by chcieli, ale się boją. Nie potrafią czerpać wiedzy z internetu, z książek, od ludzi kompetentnych. Tylko oglądają takiego popaprańca z tłustymi włosami, który robi zbliżenia na swoją niewyjściową twarz po 2 tygodniach siedzenia w aucie, bo mu szkoda na prysznic, z kozią bródką, on wygląda jak cap.
Ahead.
Jakby ktoś nie wiedział, to taki samiec owcy, czy kozy, przepraszam.
Po czym jedzie ostatnio do Neapolu. Strasznie go urzekła historia, jak to się coś musi na tej górze palić. No co za sytuacja koło Neapolu, pali się coś na górze. To straszny pożar. No ciekawe, co też tam się mogło palić na tej górze koło Neapolu. Gwiazda. Następna sytuacja. Wjeżdżając do Chorwacji. To coś niesamowitego. Coś, jak to Chorwat mógł jego,
After 800 yards, keep right, then take the motorway.
Damiana, gwiazdę z YouTube'a, czołowego według niego pracownika firmy SL Express z Piaseczna, którą to skrzętnie stara się ukryć, w jakiej firmie pracuje, bo jakby ten jego boss się dowiedział, prawdopodobnie zobaczył, jakie pośmiewisko z siebie robi, to musiałby, nie wiem, w piekarni na Lublinie szukać pracy od 3 w nocy do 8 rano.
Keep right, then take the motorway.
I płacze, jakież to go krzywda spotkała, bo zapłacił 60 eurocentów więcej. Ale milioner zarabia kwoty takie, że ja to nawet nie umiałbym policzyć, jakie to są pieniądze. To jakieś... Nie mam nawet tylu walizek, żebym spakował tą wypłatę. No już nie mówiąc o tym, że co ja się mogę wypowiadać, to jest kierowca międzynarodowy, no, z doświadczeniem, no lata po świecie, chłop, lata. Komentowanie wszystkiego, płacz za to, że on telefon trzymał, tylko trzymał telefon w ręce, odpinał od ładowarki 100 funtów. No pech, jak nie wiem. Następnie w Belgii spojrzał na SMS-a, tylko biedny spojrzał. Znowu mandat. O pewnie innych mandatach, które popłacił za prędkość. Już się nie chwali, bo pewno mu jest wstyd, albo firma to po prostu pokrywa, nie walnęło go po kieszeni. Dlatego oszczędza to swoim widzom. Poza tym zburzyłoby to jego imidż doskonałego drivera. No jak to doskonały driver, taki perfekcyjny, idealny i mandaty płaci za prędkość, to znaczy pirat drogowy. Święty Krzysztof prowadź, Boże prowadź, Święty Krzysztof prowadź, auto poświęcone, a kierowca diabła ma pod skórą.
Także reasumując, to są tylko ostatnie dwa odcinki, rzeczy, które mi tak utkwiły w głowie. Jeżeli przejrzę sobie te odcinki w wolnej chwili w pomieszczeniu rozkoszy zawierającym wannę, umywalkę i tym podobne rzeczy, jak będę tam spędzał czas wolny, bo to jest jedyne miejsce, w którym to można spokojnie oglądać. Przejrzę sobie te filmiki i spostrzeżeniami postaram się podzielić. Prawda, może moje spostrzeżenia są głupie pewnie, no co ja mogę wiedzieć? Co ja mogę wiedzieć, jak kierowca międzynarodowy z doświadczeniem? Ja nie mogę nic wiedzieć, ja mogę najwyżej, może mi się nie podobać. Ale może ktoś ma podobne zdanie.